Dzisiaj jest bardzo fajny dzień, ponieważ dotarłem w miejsce, w którym Adele mieszkała przez dziewięć lat do osiemnastego roku życia. Poznałem przed chwilą bardzo fajnych chłopaków, którzy powiedzą mi troszeczkę więcej na jej temat, bo są właśnie z tej okolicy. So, what do you know about Adele? What could you tell me?
I I know Adele for her songs, of course. Um, I never I never knew that she apparently lived upstairs, uh, upstairs in the flat, um, and that she wrote Hometown Glory about this high street, which I find very surprising, um, because as high streets go, it's it's uh, it's a funny one. Um, but yeah, that's it's awesome that she made it, and uh, we're still here in West Norwood uh, drinking, and, and we're we're following, we're chasing our own dreams too. So thanks, Adele, for showing us that uh, that you can make it.
What did you say before about that area when she used, where she used to play?
Yeah, so it's just something I heard. I used to work at the bar, uh, the Railway Tavern down the road.
She used to work there.
I used to work there.
Oh, you used to work. All right, that's fine.
Yeah, and the people that work there, they told me they do open mic nights there every uh, every Sunday. Uh, apparently, she used to sing at those open mic nights. Um, you'd have to talk to them, but um, I've heard that's true. I also heard she had like a proper like South London accent before then, you know, and now uh, she speaks much more, uh, much more, how should I say, proper. <laughs> That's pretty much all I know about her, though.
That's all right. Thank you so much. I'm gonna go and check it then.
No worries.
Dobrze, a więc tak wygląda miejsce, w którym mieszkała Adele. Zróbmy taki shot właśnie z tej strony. Słyszałem takie plotki, że ona mieszkała właśnie tutaj, gdzie jest otwarte okno. Że na rogu. A ten opuszczony sklep to był sklep typu wszystko za pięć złotych, coś takiego. Jakby funciak to się nazywa. A jak już tutaj jestem, to wejdę do tyłu. Przyznam szczerze, że jak wjeżdżałem tutaj samochodem, no to grubo tam za tym budynkiem. Slumsy, turbo slumsy. Zjarani i ćpani każdej rasy, może tak powiem delikatnie, żeby nie było, wiesz, w dzisiejszych czasach to trzeba uważać. A, widzę, że to są tyły tej restauracji. Dostałem pozwolenie, żeby tam wejść i porobić kilka shotów, może porobię, zobaczymy. Ale generalnie Adele miała widok ze swojego okna, jeżeli mieszkała tutaj na trzecim piętrze, bo tutaj są pięt-, bo tutaj są trzy piętra, jak widzę. Nie, sorry, tutaj są dwa piętra. To miała taki widok ze swojego okna. Tam za tymi krzakami jest myjnia samochodowa.
I, i chyba wymieniają opony również, ale nie będę tam wchodził, bo mówię, to jest taki Brooklyn trochę. No, coś w tym stylu. Masakrycznie tam jest. Jak wjeżdżałem tam samochodem, to myślałem, że w trakcie jazdy będą mi opony ściągać. <laughs> No, poważnie. A, właśnie. Tutaj jeszcze jest bardzo ważna informacja. Nagrywa? Nagrywa. Tutaj jest bardzo ważna informacja. Adele napisała piosenkę. Hometown Glory się nazywa. I są takie dwie opcje. Albo nagrała tę piosenkę, ponieważ ten garaż spłonął i to była inspiracja dla niej do napisania tej piosenki. Jak tutaj jeszcze mieszkała, napisała właśnie tą piosenkę w tym mieszkaniu. Albo po prostu rozmawiała z mamą, która chciała wysłać ją na studia, a ona nie chciała opuścić tego domu, nie chciała opuścić tego miasta. Są jakby dwie wersje, dlaczego ta piosenka i jak ta piosenka powstała. Powiem szczerze, no trochę jestem zestresowany. Ludzie są tutaj chamscy, ludzie są tutaj strasznie niemili. Dobra, więc z tej perspektywy, jak tutaj są okna, no, to tutaj jest dach. Uświadomiłem sobie teraz, jak złapałem za klamkę, że kurczę, tędy przecież przez dziewięć lat wchodziła i wychodziła Adele. Fajnie, no. Slumsy bo slumsy, ale jednak dużo inspiracji, no to trzeba przyznać, prawda? Wjeżdżamy, będę dzwonił teraz po... Nie wiem, co mam powiedzieć, pizza? Ma pani telewizor? Przed chwilą dowiedziałem się, że właśnie dzwoniłem w złe miejsce. No i dobrze, bo tam byli jacyś dziwni ludzie i nie chcieli otworzyć mi drzwi. I jak mówiłem, że o, inspiracja, o, klatka, o, fajnie, nie? To się okazuje, że byłem w błędzie i to jest właściwa klatka, przez którą codziennie przez dziewięć lat przechodziła Adele. sto procent. Nie wiem jeszcze, które mieszkanie, bo ludzie nie ogarniają, o co chodzi, kto to Adele. Musiałem zaśpiewać piosenkę nawet. Ale dobra, tak wygląda ta klatka, no. Rozmawiałem właśnie z dwiema osobami z dwóch różnych mieszkań i oni nie mają pojęcia, gdzie Adele mieszkała kiedyś. Niestety po mojej prawej stronie nikogo obecnie nie ma. Może są w pracy albo śpią. Pukałem już chyba pięć razy. W ogóle śmiesznie. Chodzę sobie po tym samym dachu, po którym kiedyś chodziła Adele, wiadomo. Może grała tutaj na gitarze, śpiewała sobie i te sprawy, no. Ale to nic. Smutno mi trochę, no. Zawiedziony jestem, bo myślałem, że uda mi się wejść do mieszkania. Ja nawet zapłacić chciałem. Normalnie. Wiadomo, kasa, no. Ale nie chcę wprowadzać nikogo w błąd, mówiąc, że jestem w mieszkaniu Adele, a się okaże, że to nie jest mieszkanie Adele.
Nic. Idę do knajpy, w której ona kiedyś grała regularnie koncerty. Śmiesznie by było, jakby Adele mieszkała w tych mieszkaniach, do których pukałem. A nikt nie ma pojęcia, a ja właśnie nie wiem, czy wchodzić, czy nie wchodzić. No nie chcę ściemniać, no. Będę walczył. Siła, próbujemy. No.
Who that is, sorry.
Alright, Adele, like...
Why, what happened to her?
Uh, uh, no, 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 Adele, I mean, uh, she's a famous singer. That Adele.
Oh, Adele.
Never mind, I will find someone like you.
Yeah.
Yeah, something like, like that, basically.
Oh, yeah, no, I don't know where she is to.
Alright, probably above me, but I'm not sure. I'm just trying to figure out.
There's definitely no, no, um, there's no above. It's basically just in this house, but there's like three people living here.
Alright, three people.
Yeah, and then the other other houses down there are another three people or five people that are living together. So.
Alright. Idę właśnie ulicą, którą podążała Adele do pubu, w którym grała koncerty. Bardzo regularnie. W tygodniu, co weekend, tak mówili chłopaki, a jeden z nich właśnie pracował w tej knajpie. Więc pójdę i zapytam gościa, właściciela, i może mi powie, gdzie dokładnie Adele mieszkała. Zobaczymy. Przy okazji zapytam, może ją zna. Ten pub oddalony jest tylko o sześć minut od jej starego mieszkania. Więc bliziutko, fajnie. Przed chwilą jakichś dwóch chłopaków mijało mnie i zaśmiali się, że idę i gadam do kamery, ale tak się zaśmiali, że tak mi się głupio zrobiło. I ja tutaj muszę coś powiedzieć. Niech ci głupio nie będzie, niech się z ciebie śmieją, a ty rób swoje, bo na tym to polega. A jest takie przysłowie. Śmieje się ten, kto śmieje się ostatni, no nie? Włączę guzik. A już jest włączony. Dobra, idę dalej. Za mną znajduje się bardzo wyjątkowa knajpa, która nazywa się Railway Tavern. I tutaj Adele występowała co weekend na tak zwanym open mic. Pub nazywa się tak, ponieważ znajduje się po prostu obok stacji kolejowej. A teraz pokażę Ci, w którym miejscu dokładnie Adele występowała. Są tam dwie, trzy sceny, ale ta główna jest przy samym wejściu. Niestety na tą chwilę są tam dwie panie. Nie będę ich filmował, ale postaram się jakoś to uchwycić, tak żeby nie było przypału, nie? Lecimy.
That's where we have the open mic and all the bands, so it changes.
Oh. Oh.
So um, I mean, we have a stage down there now, but it's it it's a pub in the day, and then at night time they move all the tables, and then it becomes like a venue. So it doesn't look much of a music venue at the moment.
All right. But she was here for sure.
Yeah, yeah, she used to. I feel like when they used to do it, it's still the way it was. So they would do the open mic there.
Beautiful. Poza pierwszą sceną jest również scena numer dwa i ta scena znajduje się dokładnie za mną. Adele występowała właśnie w tych dwóch miejscach. Przyjrzyjmy się, bardzo przyjemne miejsce.
Bardzo ciepło tutaj jest, ale mam na myśli nie ciepło, że lato, tylko ciepło, że przyjemnie, po prostu. Fajnie, całkiem sympatycznie, muszę przyznać. Więc oglądamy teraz ten pub z punktu widzenia występów naszej kochanej Adele.